Rozkaz pisemny N. 18.03.2021. Tutaj maszyniście jest dostarczony rozkaz pisemny N i proszę zwrócić uwagę, pierwsza, druga rubryka i z lewej strony jest kreska, czwarta rubryka z lewej strony jest kreska. Co to oznacza? Że to są po prostu obowiązujące wpisy do tego pociągu, który tutaj mamy podany numer i pierwsza, druga to jest do ułatwienia po prostu maszyniście, żeby szybko odczytał treść. A tu pokażę Państwu, jak się czyta tego rodzaju rozkazy. Więc czytamy rozkaz pisemny N numer 2 dla pociągu 96052 dnia 7.10.2015 rok od Grabu, czyli od stacji Grab do Róży, tor numer 1 jest zamknięty. Ruch jednotorowy, dwukierunkowy wprowadzono po torze numer 2. Zezwalam po otrzymaniu tylko tego rozkazu pisemnego przejechać obok wskazującego sygnał stój semafora wyjazdowego K. Tu moja uwaga, proszę zwrócić, czy na gruncie jest rzeczywiście ten semafor K, bo w innym przypadku no niestety nie można ruszyć, jeżeli <laughs> będzie na przykład B, bo to nie dotyczy tego semafora, który powinien być na gruncie. I wyjechać w kierunku Róży na tor szlakowy lewy 2. Punkt trzeci oczywiście nie dotyczy naszego pociągu, tylko dotyczy punkt czwarty. Też jest ta pionowa kreska z lewej strony. Wjazd z toru szlakowego numer 2 na stację Róża odbędzie się po otrzymaniu sygnału SZ na osobnym urządzeniu ustawionym z lewej strony toru. I mamy stacja Grab, posterunek GB, godzina 10:08, dyżurny ruchu Kowal.
Odebrał maszynista KOS. I tu jeszcze dodam, proszę zwrócić, na dole są takie paski i dwa czerwone paski krótkie to jest rozkaz N. Trzy czerwone paski to będzie rozkaz NROP. Jeden długi przez cały rozkaz, czerwony rozkaz pisemny S oraz rozkaz pisemny O, który ma jeden żółty pasek. Kiedy zaczynałem naukę za pomocnika, przyszedł instruktor, wyciągnął przepisy R1 i mówi: powiedzcie mi, chłopcy, dlaczego one są czerwonego koloru. Dlatego, że one są pisane krwią. I to tutaj, co jest wpisane, to teraz należy bezwzględnie postrzegać, bo to jest wasze bezpieczeństwo. To jest wasze bezpieczeństwo. Pamiętam te słowa do dziś. A teraz pokrótce przedstawię, co się wydaje maszyniście za polecenia, informacje i zezwolenia na rozkaz pisemny N. Zezwolenie na przejechanie obok semafora wyjazdowego wskazującego sygnał stój i wyjazd pociągu na tor szlakowy lewy w kierunku przeciwnym do zasadniczego, gdy na semaforze wyjazdowym nie będzie podany sygnał zastępczy SZ i informację, czy zezwolenie to jest ważne dopiero po otrzymaniu sygnału RD1, nakaz jazdy, czy też bez otrzymania tego sygnału. Zezwolenie na wjazd pociągu z toru szlakowego lewego z kierunku przeciwnego do zasadniczego, przy którym nie ma semafora wjazdowego lub innego urządzenia sygnałowego, albo gdy nie można na nim podać odpowiedniego sygnału.
Zezwolenie na wyjazd.
Stacji posiadającej semafory wyjazdowe z toru, przy którym nie ma semafora wyjazdowego, na tor szlakowy lewy w kierunku przeciwnym do zasadniczego oraz informacja, czy zezwolenie to jest ważne dopiero po otrzymaniu sygnału RD1, nakaz jazdy, czy też bez otrzymania tego sygnału.
Informacje o zamknięciu toru szlakowego i o wprowadzeniu ruchu jednotorowego dwukierunkowego po torze szlakowym czynnym. Informacje o tym, co będzie zezwoleniem na wyjazd z toru szlakowego lewego z kierunku przeciwnego do zasadniczego pociągu względnie powracającego popychacza, jeżeli wjazd ten nie odbędzie się na sygnał zezwalający na ustawionym przy tym torze semaforze wjazdowym lub sygnale zastępczym EZ umieszczonym na nim. Zbędne jest podanie tej informacji drużynie popychacza, jeżeli popychanie to jest przewidziane w wewnętrznym rozkładzie jazdy, oraz drużynie pociągu bocznicowego, jeżeli jest to uregulowane regulaminem obsługi bocznicy. 6. Informacji o tym, że przejazd pociągu po torze lewym w kierunku przeciwnym do zasadniczego obok posterunków odstępowych bocznicowych może nastąpić po otrzymaniu ręcznego sygnału RM1 do mnie od dyżurnego ruchu każdego z tych posterunków. 7. Informacje o wprowadzeniu ruchu dwukierunkowego po torze szlaku dwutorowego przy czynnym obu torach szlakowych. Jeżeli blokada liniowa nie jest do tego przystosowana, informację tę otrzymuje drużyna pociągu wyprawionego na tor szlakowy lewy w kierunku przeciwnym do zasadniczego, po którym wprowadzono ruch dwukierunkowy. I punkt ósmy. Informacje, do którego miejsca na szlaku dwutorowym odbędzie się jazda względnie popychanie pociągu oraz polecenie powrotu. Jeżeli jazda względnie popychanie pociągu do określonego kilometra na szlaku i powrót nie są przewidziane w wewnętrznym rozkładzie jazdy, drużynie pociągowej należy wówczas podać również najpóźniejszy czas powrotu na stację wyprawienia. Proszę Państwa, wiem o tym, że te filmiki pomogą Państwu w wyborze zawodu. Będzie już jakaś ogólna orientacja, w jaki sposób to się odbywa, co z czym przyczepić. I tym, którzy idą na egzaminy na maszynistę, to bardzo jest pomocne, bo mam bardzo wiele podziękować od moich fanów, którzy właśnie poszli tym śladem i są teraz maszynistami.
Przedstawię jeszcze jeden filmik z tego cyklu. Będzie to rozkaz pisemny NROP. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejny film. Kamera, narracja i realizacja Ryszard Maj. Koniec.